Kto zrobił elementy mechaniczne? Witam, nazywam się Dominik Potoniec, jestem z Grójca. To jest Junak M dziesięć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Moc to różnie bywało, jakim z fabryki wyszło. Był przywieziony praktycznie w skrzynkach, przerobiony był wstępnie na choppera i wracaliśmy z powrotem do stanu oryginalnego. Cały motocykl został rozebrany na części pierwsze, wszystko zostało zweryfikowane, potem wypiaskowane, dokupione oryginalne części, potem zostały wysłane do specjalistycznej firmy, która zajmuje się takim lakierem i szparunkami, które zostały wykonane ręcznie, tak jak w fabryce. Silnik został rozebrany również na czynniki pierwsze, zostały wyeliminowane wszystkie bolączki, czyli na tą chwilę silnik nie cieknie, tak jak kiedyś. Zostało zamontowane zamiast prądnicy oryginalnej dynamo na magnesach neodymowych oraz iskrownik, który jest odpowiedzialny oddzielnie za wytworzenie iskry. Jest to konstrukcja polska E T O bezstykowa. Kto zrobił elementy mechaniczne, blacharskie? Blacharka była zrobiona przez znanego lakiernika w świecie motocykli Łukasza Kiełbasę z Dynowa oraz silnik, całe wszystko mechanicznie był zrobiony przez Roberta Szczesika ze Sławna. Reszta wszystko do kupy została złożona przeze mnie.